Jaren, where did you get this A C U? It's looking sweet.
We still have some loyalists within the Illuminate government and military.
We?
Yes, we. Before I die, and considering how my body's been reacting to this new medication, that may be sooner than later.
Stop that. Mom hung in for nearly two years after she hit stage four.
I want to see our society return to the values and principles that Princess Rhiann Burke taught when she was still alive. The Royal Guardians were her protectors in those days, and they're the only ones who can lead our people back to the way and away from the U E F.
That's quite a speech, brother. You should be in politics.
I'm more of a behind-the-scenes guy, the brains to your brawn.
They say you were quite the commander yourself back in the day.
I'm pretty sure you could have taken me on the battlefield.
Eh, you're right. I totally would have smoked you.
That's my sister.
We're here. What now?
We have to stop an entire Cybran Navy. I got nothing.
I have an idea.
That won't work. They're too big.
It'll work. Yeah, these guns have quite a kick. Is your little sister ever wrong?
Okay, get the rest of the boats into the sound.
I'd call that a success. Sure feels good to be blowing things up again.
Yeah, well, get ready to feel even better. I'm picking up approaching Cybran signatures.
They're early.
You realize there's no turning back after this.
Let's do this.
Witam was w kolejnym odcinku z Supreme Commandera.
Let's go over this one more time.
Lecimy.
An unmanned Cybran naval force is passing through the Markon Delta to deliver a shipment of weapons.
Nową kampanią. Następną w sumie.
Our job is to send it to the bottom of the ocean and make the Cybrans think it's an Illuminate act of aggression to further destabilize the government.
A frame job. Excellent.
The Delta features a natural choke point. The blockade is in place, courtesy of your friendly barge relocation program. When the Cybrans stop to clear the wreckage...
I hit 'em with everything.
There's been a lot of combat in the area, recent too, so anyone passing through is going to be on alert. Keep an eye out for any working defenses you can capture.
<laughs> That's cheating.
Consider it a home field advantage. Okay, the Cybrans are within radar range. Get your units into position and get some factories up and running ASAP.
They won't know what hit 'em.
Dobra.
No lecieć, lecieć, lecieć. No czemu ty nie wchodzisz? Jezus Maria.
New research options are available.
Już nie masz miejsca? No dwa, dwa, dwa. Leć tu. Dobra, research option. Co tu w ogóle jest? To mnie ciekawi. Łowca morski tornado, dobra. W sumie. Czekaj, co? A, tu nie mogę budować, tak? Dobra, to tak zrobimy. Zrób tak. Cyk, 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 cyk. Dobra. Yy... Zrzucaj ich. Zrzuciłeś. Dobra, cyk. Cyk, cyk, cyk. A ty buduj lotniczą. Bo nawet dwie. Tak naprawdę to was mogę posłać tutaj na razie. No to co robisz? No chodź tu. Miałeś to pozbierać. Czemu tego nie zbierasz? Cholero jedna wredna małpo ty. Leć tu. Nie wiem, co tutaj jest zbytnio. Najgorsze, dobra. Polecą tutaj. Ten tu ładnie przejmuje. O. Nagroda badawczości punktu, super. Ty lecisz tu. Okej, yy... Zróbmy może, tam zrobimy przyczółek zaraz. Ty zaatakuj to. Wylećcie tutaj. Dwa w jednym inżynier, okej. Lodówka. Okej, zaczyna się. Ty chodź tu. Jezu, ile ich tutaj jest? Nie podoba mi się to. Oj, najgorsze jest to, dobra. Tu. To tu nie ma żadnego zasięgu, to jest najgorsze.
The Cybrans have reached the blockade.
Get everything you have in the water and hit 'em hard.
Łowca morski tornado, dawaj. Jezu, ale to wolno idzie.
Yes. The Sea Hunter is deadly against boats and land targets. It can be built at an experimental factory.
Dobra, ty lecisz tu. Dobra, super. Nie mamy w ogóle nic zajęte tutaj, nie? To jest ten problem. Dosyć spory. A od razu nam zdjęli to. Mieliśmy jakieś minimalne straty. O, cholera jasna. No. Ale podleć tu. Będziemy potrzebować trochę energii, ale masę też potrzebujemy, no.
The blockade is showing signs of weakening.
We can't let them get past it.
Nie mamy tyle tego, kurczę, no. Dobra, lecieć, lecieć, lecieć. Tu ich? A bo to się nie naprawia. No tak, no bo to jest tylko blokada. Okej, inżynier. Jeden to jest drugi, dobra. Nie tutaj. A ty lecisz to pozajmować. Dobra. Ile mamy tego? No już mamy bardzo mało. To na pewno. E, ty zajmujesz. Okej, jest, jest okej, jest okej, jest okej. Mm. Ty lecisz ściągać rzeczy. Będziemy potrzebowali dużo tej masy. Dobra, tu się nam produkują myśliwce. Znaczy dwa w jednym, czyli myśliwce bombowce. Okej. Że to puścimy tutaj. Mamy jakieś masy, coś, budynki, nie? Przygód masy jest. Dobra. To na O J D. O J, O J T. Dobra, chodźcie tutaj. Dobra, to, ale one robią wrażenie, te wieżyczki. Jasna cholera. Dobra. No naprawdę robią ogromne te obrażenia.
Nie spodziewałem się szczerze tego. Ty już masz, masz już zajęte. Dobra, chodź tu. Chodź tu i... Patrol tu na razie. Potem polecimy to ewentualnie z tego, bo tu chodzi o te wąskie gardło. Tu mamy aż trzy te wieżyczki. Dobra, podlećcie sobie tutaj. Coś ściągasz? Ściągasz cały czas. No i super. Bym jeszcze jednego tego morskiego potworka zrobił. To w ogóle jest. Jakieś kulki wyrzuca? Okej, nie wiem. Sobie lewituje. O, jakieś drony wyrzuca? Ja nie wiem. O, dobra. Mm-hmm. Czemu inżynier się kręci? Co ty odwalasz, kolego? Chodź tu. Ty gdzie strzelasz? To za artyleria, czarna magia dalekosiężna. A, tu są. A. Serio. Naprawdę masz ogromny zasięg. Teraz jest gorszy, ale no. Zasięg jest imponujący. Czego to strzela w ogóle? A ty w ogóle mm, stoimy bardzo źle z energią. Buduj trochę energii. Wy się przygotujcie. Dobra. Yy, ty w sumie buduj fabryki jednostek naziemnych. To się nam przydadzą. Oj, ale tu nam w pierwsze spuścili troszeczkę. Delikatnie. Nie wiem, na czym polega ten łowca morski. To jest najgorsze. Ja wiem, że wypadałoby gdzie jest tam. Chodź tu. Yy, przeciwlotnicze. Tutaj tak ładnie. Żeby sobie gnojki nie myślały. Okej.
I'm picking up an incoming command-class aircraft carrier.
They came prepared.
Okay. Nie, damy radę. Właśnie, moje pytanie. Ale już energii już mamy wystarczająco dużo.
Następnie wybuduj trochę tych badawczych. Admirał, tak? No dobra, no.
This is bad. An experimental Soul Ripper is in the air and it's heading in your direction.
Bring it on.
Co to jest? Rozrywacz dusz. Mam nadzieję, że to jakiś statek jest. Kanonierka. No i dobrze. Może być zabawnie. Może być zdecydowanie zabawnie. Tu już kończysz? Nie? Okej, gdzie tu jest ten... Tu jest jeden inżynier. A gdzie jest drugi inżynier? Gdzie jest napis E? E. E. Tu jest E. Przeprawa, to jest też fajne. Zaraz to działało tak, że leci, leci już, dobra. Bo to działało tak, że robi się o tak. Teraz przeprawa tam. Teraz jak ktoś podejdzie tutaj, to go przeprawi na drugą stronę. Hmm. Dobra, dawaj te rozrywacze dusz. O nie! To jest jakieś ciężkie gówno. Jakieś bardzo śmierdzące ciężkie gówno. A, nie, ale nie spadło. W sensie uciekło od nas po prostu. No dobra. Dobra, ja bym zrobił tak, żebyś ty może ten patrol to robił tutaj już. Ja jestem ciekaw, czy będzie mógł zaatakować myśliwca, czy to tylko atakuje te naziemne. No nierka niby, nie? Tak powinna. Dobra, ten wpierdziel dostaje dosyć. Nie no, atakuje te te. Do widzenia. Nie, no to, ale on rozszarpał te myśliwce. To śmieszny żart. Przepraszam bardzo, co? Mam przeciwlotnicze ogólnie, no ale co? Yy, ty to w ogóle może patrol zrób tu. Sobie zbieraj wszystko. Mamy coś przeciwlotniczego dobrego. Przechód masy się przyda. Ile to będzie? dwadzieścia cztery. No dobra, cztery więcej. Czy to się opłacało? Nie wiem. Eee, nie mamy w ogóle marynarki na nich.
Kanonierka. Transporter powietrzny. Mhm. O Jezus, ile ich teraz płynie. Nie, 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 pani inżynier, cofa się pan. Oj, mamy po inżynierze chyba. A, bo te drony po prostu lecą. Zabijają, okej, kumam. Piu, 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 piu. Małe droniki. Napierdzielają. Magicznymi laserkami. Ten rozrywacz dusz przydałoby się jeszcze zniszczyć. Jezus, jaki on jest mocny. Czemu on nie atakuje mocniej do przodu jakby? Cholera jasna. A, bo ty nie wejdziesz tutaj, tak? Super. Aha, ha, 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 ha. Nie no, rozszarpało ich wtedy, nie? Więc może byśmy polecieli zaraz mi tutaj. No i leci tam. No jasne, że się obrócisz z powrotem na tego. Oj. Eksperymentalne jednostki. Moje, uciekajcie. Oj. Oj. I spadła jedna. Niedobrze. A gdzie jest ten pajac jeden tu? Dobra. Nie. Nie zdążę naprawić. Pamiętam. O nie. O ja. Fajnie. Mamy tego dużo więcej. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Tu, ruchy. Tu cofka. siedemnaście. No to może być mały problem. Nasze dwa eksperymentalne spadły. Ajajajajajaj. Ale ja to źle zrobiłem. Uciekać, uciekać, uciekać. Mm.
Dobra, wylecieć tu. Podejść tu szybko. Może ten gnój tutaj wtedy weźmie. Dobra, ruchy. Dawać tego pożeracza. Szybko, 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 szybko. Wróć do niego. Kuźwa, on strasznie kosi mi te myśliwce. O. Nie, gdzie wylecicie? Tu, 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 chłopaki, tu, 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 tu. Tu, na skraj. O, ale to mocno wali. Nie możesz tego naprawiać, nie? Może możesz? No rozpróć go. Jezus, tu jeszcze jeden leci. Ale daleko sobie zrobiłem tą, tą eksperymentalną.
Crash and burn. The Soul Ripper is down.
A... No nie, oni mi to zniszczą. Nie wierzę w to po prostu. Kuźwa, że ja tą... No i do widzenia.
The blockade is down!
Hit the Cybrans with everything, now!
No dobra. A nie, dobra, okej. Dobra, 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 to spoko. Myślałem, że to jest koniec ogólnie wtedy. Dobra, prójcie, prójcie, prójcie. Nie, to nie nawet nie przylecą. Dobra, jestem spokojny.
The Cybran Armada is now rusting at the bottom of the Delta. Jaren?
I just heard a report that U E F forces brutally attacked the new cathedral colony on Altair two. Hundreds of thousands of Illuminate are unaccounted for.
No.
Do you need any more proof that our so-called leaders are unwilling or unable to protect their own people?
How have they responded?
All they've done is condemn the attack.
Typical. A proper response to the savagery of the U E F doesn't involve speeches. They'll pay for this.
Okej.
Operation complete.
dwadzieścia minut, fajnie. Dobra, badania posysały u nas. Dobra, tak czy siak dzięki piękne za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach z Supreme Commandera dwójeczki. Miłego dnia, sympatycznego wieczoru. Bye.